Wyposażyliśmy naszą aplikację we wszystkie zakładane funkcjonalności. Mamy możliwość dodawania nowych rekordów, edycji oraz usuwania. Na koniec chcemy wyedytować dwa elementy. Przede wszystkim musimy ustalić, który kontroler będzie ładowany domyślnie. Przy okazji wyedytujemy też ten główny układ zawartości. Popatrzmy na pierwszy element. Zwróćmy uwagę na ścieżkę. Mamy katalog, w którym umieściliśmy framework, potem podkatalog z tą szkieletową aplikacją. No i mamy public. Jeśli chcemy wywołać nasz własny kontroler, to musimy tutaj dopisać product. Jeśli z kolei wywołamy tylko katalog public, to załadowany zostanie domyślny kontroler frameworku Zend, a wraz z nim załadowana zostanie akcja index. No i chcemy to działanie zmienić. Chcemy, aby po wywołaniu katalogu public ładowany był nasz własny kontroler, czyli po prostu ta akcja wyświetlająca wszystkie produkty. Będziemy więc musieli wyedytować ścieżki, ale już nie w naszym własnym module, ale w module, który odpowiada za całą aplikację. Przechodzimy więc jak zwykle do projektu. Możemy już zamknąć nasz moduł Product i zamiast tego przechodzimy do modułu Application. Tutaj mamy podkatalog konfiguracyjny i taki standardowy plik, który przechowuje konfigurację modułu, czyli dokument module config php. I zauważmy, że tutaj znajdują się te domyślne ścieżki, czyli moduł application, katalog controller, ładowany jest tutaj controller index, a z niego akcja o takiej samej nazwie. Oczywiście będziemy musieli to odwołanie zmienić, czyli musimy najpierw wprowadzić nazwę katalogu product, potem mamy podkatalog controller i na końcu mamy kontroler o takiej samej nazwie, czyli product. Zauważmy, że metody nie musimy zmieniać, ponieważ główna strona naszego modułu to właśnie metoda index action. No i jeszcze zwróćmy uwagę na ścieżkę. Pojedynczy ukośnik, czyli wystarczy załadować sam katalog public. Zapiszmy zmiany w naszym pliku, no i spróbujmy przetestować tą nową funkcjonalność. Wywołamy teraz sam katalog public. No i zauważmy, że wszystko zadziałało prawidłowo. Nie musimy już dodawać tej ścieżki product, tylko od razu załadowana zostanie lista produktów, a więc akcja index z naszego kontrolera product. Czyli w tym module aplikacji możemy zdefiniować takie domyślne wywołanie. Teraz jeszcze wprowadzimy drugą zmianę. Zwróćmy uwagę na to, jak wygląda struktura HTML dokumentu. Tworzyliśmy pliki z widokami i za ich pomocą wyświetlamy jakąś treść. Ale tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z całym układem narzuconym przez framework. Dołączana jest prawidłowo sekcja head, U góry dołączane jest menu, a na dole dołączana jest stopka. Czyli możemy mówić, że rezultat pochodzi z dwóch widoków. Zewnętrzny widok narzucony przez ten moduł application oraz wewnętrzny widok, który już pochodzi z naszego własnego modułu. No i teraz oczywiście chcielibyśmy wprowadzić zmiany do tego zewnętrznego widoku, do tej całej podstawowej struktury. Wprowadzimy jakąś jedną drobną zmianę, na przykład spróbujemy wyedytować tą stopkę. Przejdźmy ponownie do naszego serwera. Cały czas pracujemy w tym module application, no i oczywiście musimy przejść do katalogu z widokami. Mamy taki podkatalog jak layout i to właśnie tutaj przechowywany jest ten główny plik widoku, dokument o nazwie layout phtml. Otwórzmy go teraz do edycji i popatrzmy na zawartość. W górnej części za pomocą funkcji doctype dołączana jest dynamicznie deklaracja typu. Mamy sekcję head, prawidłowo określone kodowanie znaków, dynamicznie wprowadzony tytuł. Tutaj na przykład narzucana jest wartość Zend Framework 2. A my tutaj mamy jeszcze dodatkowo tytuł narzucony przez pliki widoku z naszego własnego szablonu. No i moglibyśmy tutaj oczywiście wprowadzić dowolne zmiany, możemy te elementy usuwać albo zastąpić własnymi wartościami. Oprócz tego wprowadzamy tutaj dynamicznie style, które pobrane są z katalogu public, no i mamy główną zawartość, mamy ten pasek nawigacyjny, natomiast podstawowa treść ładowana jest za pomocą tego polecenia content, czyli jest ona wprowadzana do tego div z klasą container. I to właśnie w tym miejscu wprowadzana jest zawartość naszych własnych widoków. Oczywiście teraz możemy tutaj wprowadzać różne zmiany. Na dole mamy kod odpowiadający za stopkę, który teraz chcemy po prostu wyedytować. Na przykład zupełnie go usuniemy i zastąpimy krótkim słowem stopka. Zapiszmy zmiany, poczekajmy, aż plik zostanie przesłany prawidłowo na serwer. Powróćmy na chwilkę do naszej witryny, odświeżmy widok, no i zauważmy, że tutaj pojawiła się nowa treść stopki, czyli rzeczywiście ten plik layout odpowiada za główny układ zawartości HTML, natomiast w tym miejscu ładowana jest dodatkowo zawartość widoków z naszego własnego modułu.